Tylko nie to.
Nie lubię tej planszy, ale słuchajcie, czy ja mam z dźwiękiem? Tak, jest dźwięk. Macie dźwięk. dziesięć procent, że ja.
czternaście procent szans.
Ile ty?
czternaście, a ty?
dziesięć. Trzy osoby będą szukać.
O Boże, będę szukał.
Masz trochę utrudnione zadanie, ponieważ ym, oni się odmrażają po czasie, z tego co pamiętam.
Dobra, może jeszcze nie będę ja.
Ja mam nadal dziesięć.
O, jest szansa, że będziesz.
A ty?
Teraz mam piętnaście.
A ja nadal dziesięć.
O Jezu, dobra, nie będziemy. Jest, super. Musimy iść razem, to mamy szansę się odmrozić.
Plan jest taki, żeby znaleźć teklika, którego miejmy nadzieję, że znajdę, ponieważ nie pamiętam, gdzie jest. Nie, kto się wysz-, ciekawe, kto się wyszczelił. Jeżeli ty, to byłeś ty?
To byłem ja. To byłem ja.
Najgorzej!
Czemu?
Bo jak się wyszczelisz, to potem stamtąd nie, nie umiem wyjść.
Właśnie też nie umiem wyjść stąd. Jak ja stąd wyjść?
Musisz się wyszczelić chyba z powrotem tam.
O dobra, udało się coś. Dobra, jestem normalny.
Jestem na obrazie.
Jestem w jakimś pomieszczeniu, gdzie są cztery osoby, więc tu jest bezpiecznie, bo można się w miarę odmrozić, jak ktoś ucieknie fajnie, to można odmrozić.
No nie! Nie odmrozisz się, bo będą wszyscy zamrożeni.
Ale jak ktoś ucieknie, to da się uciec, są większe szanse.
Siedzę tutaj na obrazie, guys. Um,
Znowu na obrazie.
będziemy patrzeć, co tutaj jest. Szukacze idą w nie tą stronę, co ja, to dobrze. O, macie filmik, coś się zapisało. Oni łażą chyba po zjeżdżalni, a po zjeżdżalni nie można wchodzić. Nice. Ym, widzę, że obrali taktykę w grupie raźniej. <laughs> Haha! A tamta próbuje wejść na zjeżdżalnię. <laughs> Rozdzielili się.
Jezu, ja się boję, że mnie znajdą. Gdzie oni są?
Ja wszystkich ich widzę, a oni tam nie idą po nich. A ja ich wszystkich widzę. Ja nie rozumiem, dlaczego oni po nich nie idą.
A gdzie oni są?
No latają w tym... Ym, w tym placusiu.
W Placysiu. Ja widzę go!
A to ty byłeś!
Dobra, idę do armaty, się wyszczelam. Lubię jak najdalej od nich.
Tam jest taka armata, że jak wejdziesz do jednej, to się przeteleportujesz do wszystkich po kolei.
Tepik!
Bo ona się tak wyszczeli z jednego miejsca na drugie.
Nie! Seeker jest! Ula, zamrożony jestem.
Za dobrzy są. Oni,
Oni krążą obok mnie. I skaczą cały czas.
oni wszystkich zamrozili.
Czy ja zginę?
Oni... Ja cię kręcę. Czy tylko ja przeżyję? O, to jest pytanie.
O Boże, o Boże, o Boże, o Boże.
Za dobrzy są. Tam jeden taki skacze zamrożony.
Mm. Wiecie, co jeszcze jest, widzowie, za dobre? Mój Instagram, więc zapraszam was.
<laughs>
Taka chamska reklama. Link macie w opisie. Ale również link macie w opisie do mojego Twittera, zapraszam.
Tindera?
Twittera, spokojnie, Ula, nie, jeszcze nie.
<laughs> Tindera.
Na pewno bym nie dał linku w opisie do mojego Twittera, jakbym miał.
Masz fagata, oglądasz to?
To, to pewnie. Jeden jest na pomarańczowym zjeżdżalni, ale ty pewnie ich widzisz, więc ciebie to nie interesuje.
No właśnie nie widzę. A, ale to jest szukacz.
A to jest na...
A, szukacz. Nie, no ja oglądam właśnie szukaczy.
No ja właśnie też oglądam szukacze, właśnie spadł z zjeżdżalni.
A ty jesteś zamrożony? Tak, jesteś zamrożony. Czy się odmro...
No niestety.
Ale sprawdź, czy cię odmroziło. Może akurat. Ja bym zeszła, ale to jest jednoznaczne z tym, że mnie ktoś znajdzie. To będzie, że szukacze są pode mną. Ale widać, że in- ich intelekt nie jest w stanie mnie znaleźć. Ja. Jest tu tak blisko. <laughs> O Boże! A! Wyż... A, zobacz! Tam, tam ktoś jest zamrożony i skacze na wyrzutni tak w górę i w dół.
No właśnie też takie coś robiłem, tylko już spadłem z tego. Wdrapał się. Jest tam, gdzie nie mogliśmy się wdrapać, jak graliśmy sobie.
No wiem, wiem. Ale już, ale ja już potrafiłam wejść. Ja ogólnie mało po dole chodzę, bo dół mnie przeraża. Dla mnie to jest taki labirynt.
Ogólnie ta mapa jest jakaś ciężka taka.
No nie lubię, tu się trudno gdzieś skitrać. A tylko tu jest taka, um, są takie, jak to się nazywa? Te wyrzutnie takie, takie um, rakietki, to one są właśnie, tutaj jestem, wróćmy się.
Super.
Jak się wejdzie na jedną, o! Wymiatam, guys.
O wow, ula, ale dobrze ci poszło. To jest ta różowa, co mówiła, że była obok mnie.
Ogólnie to będą jeszcze dwie rundy. W tej rundzie będzie słaby dźwięk, będę jakby dubbingować, ale w następnej już wróci, więc y, oglądajcie do samego końca. Właśnie ogarnęłam, że nie ma głosu, więc będę wam trochę opowiadać. Ja poszłam się skitrać z tego, co pamiętam. Tam gdzie się takie kuleczki rzuca. Właśnie tam, no wiecie, no tam widać zresztą to. I tam jeszcze się w sumie nigdy nie chowałam, więc nie wiedziałam, czy znajdę jakąś fajną kryjówkę. Ale w sumie to znalazłam z box. W sumie znalazłam teplik. Więc czułam się tak jakby bezpieczna, bo wiedziałam, że jednak tam nie dotrze. Zresztą zaraz zobaczycie, jak mu pójdzie. Trochę się uśmiejecie. Janek mówi, że nigdy jeszcze nie był na tej mapce. Tak mówił, więc yy, załóżmy, że tak było. Yy, a tutaj właśnie próbowałam wejść do góry, bo tam jakby wszystko, co jest na niebiesko, zazwyczaj teleportuje, więc myślałam, że tu też będzie teleporter, ale niestety nie, więc postanowiłam pójść na tą ramkę. No i jakby powiedziałam Jankowi, że będę mu pomagać, e, szukać innych ludzi, więc teraz mówiłam, że go widzę, a on mnie nie widzi. <laughs> Spoiler, nie znalazł mnie. Chyba teraz trzeba się jakby w kącik skitrać i będzie gituwa. No i zaczęłam pomagać Jankowi. Powiedziałam Jankowi, że ma wskoczyć, no jak widać, mhm, nie zauważył, że obok ma żółty guzik. I męczył się z jakieś ym, dobre pół minuty, żeby tam wejść. No jakby tam było jakby jedna osoba, bo ja tą osobę widziałam i zaraz zobaczycie, jak on ją gonił. Ym, Trochę ją szukał. Widzicie, ona tam była, on, on jej nie złapał. Możecie napisać, czy myślicie, że ją złapie, czy nie. Bo to jest naprawdę ciekawe. Widzicie, już kolejna przylazła, a takiej nie widział. Nikogo nie złapał. No, ręce opadają, no ale... Tutaj Janek dostał przyspieszenie, bo zobaczył kogoś, więc y, po tego, po tego gostka biegł. Widać od razu, że zaczął skakać, <laughs> żeby było szybciej. Gówno szybciej było, nadal biegł tak samo wolno. Ale tak, udało mu się go złapać. Jeszcze nie teraz. O, teraz. Więc w sumie miał pomocnika, bo jakby coś ucięło, ale dobra, nieważne. Tryb zombie polega na tym, że jakby musicie złapać kolejne osoby i one jakby zarażają się y, tymi właściwościami, tym, tą głupotą ich tych zombie, wiecie. To idzie tak lawinowo, nie? Jak kogoś dotkniesz, to on też szuka. Ym, więc tamten zombie, ten blond nadrabiał straty. Można tak powiedzieć. No i szukał też osób. Więc w sumie trochę osób znaleźli. Chyba trzy, z tego co pamiętam. O, widzicie, już, już kolejna osoba została. Wy chyba tego nie widzicie, nie widzicie, ale zostało coś około trzydziestu sekund do końca, więc zobaczycie, ile, ile im się jeszcze osób uda złapać. Czy jeszcze jakaś osoba się uda złapać, więc... Teraz jest moja ulubiona część. Krzyczę Jankowi w dół, no idź w dół, w dół idź. No i, i mówię teraz nie w to dół. No i on wraca i miał iść w drugą stronę. No i tak, sklinował się w słuchawkach. Tak, tak <laughs> można zrobić. Sklinował się w słuchawkach, niczym superbohater. Na szczęście był koniec czasu, więc za długo tak nie posiedział, aczkolwiek mieliśmy ubaw y, w popachy. Tutaj oto inwentory. A, nie podoba mi się to. Shop. Nie, shop lubię, ale, ale taki prawdziwy. Widzicie, ja chciałam się tam schować. Dobrze się nie tam nie schowałam. O, zapisało się. Widzicie? Dobra, ja tam się wyszczeliłam, ale wyszłam stamtąd. Mam dobrą intuicję.
Czy ty widzisz niebieską półkę? To jest ważne pytanie.
A czego ja nie widzę? Wszystko widzę.
To świetnie, czyli widzisz...
Spójrz na ten.
Widzę, że, y, że szukacz koło ciebie idzie.
Jak to? O Jezu!
Normalnie.
On zaraz wpadnie. Dobra, idę stąd. Się boję. Ja będę prowadził koszowniczy tryb życia i będę się śmieszny.
Koczowni-, koszowniczy tryb życia.
Idę na ławkę szkolną, bo on był na półce i pewnie by zszedł na dół. Bo on pewnie tak schodził sobie po kolei na dół. Tak mi się wydaje. Jestem na żółtym.
Hmm.
Gdzie on jest? To jest też bardzo ważne pytanie. Jest na tablicy?
A na, jak na żółtym?
Nie, to jest naprzeciwko tablicy. Wystrzelił się i chyba idzie na dół.
Leci!
O, pasję różową.
Ale nie pasnął tej jednej. Myślę, że tamta też jest zdziwiona.
No tak.
<laughs>
Dobrze, może ja pójdę sobie yy, pod ławkę. W sensie...
Ale ja bym chciała cię widzieć, ale cię nie widzę. A!
To bardzo dobrze.
Na oknie jest! Spieprzaj, dziadu.
Tepnął się.
Tam można wejść, widziałeś?
Widziałem, ale fajne. U. Jak będzie kolejny odcinek, co zależy od was widzowie, to tam się pewnie schowamy, jak będzie temat.
Jeżeli będzie siedem łapek w górę, to macie gwarantowane, że wlatuje kolejny odcinek. I to tak w miarę małym odstępie czasu. Ale jeżeli nie będzie łapek w górę, to możecie sobie tylko pomarzyć.
O, o.
Nie będzie. Nie będzie kolejnych przygód w szkolnej tej, w klasie szkolnej, albo w jakimś laboratorium, albo na przytulnym strychu. Czy byli już na tym? Na, byli w samolocie?
Nie.
To słuchajcie, jak wbijecie siedem łapek w górę, to polecicie samolotem i to z takimi fejmami jak ja i Janek. Więc wiecie, co robić. siedem łapek w górę, no i jeszcze subik. Pamiętajcie o subiku. Robimy prezencik Jankowi. A jak wypowiedzcie coś na ten temat, bo jakoś za mało gadasz dzisiaj.
Za mało gadam? Czemu za mało gadam?
No nie wiem.
Jest mało gadam. Sądzę, że ten odcinek to jest trochę żulenie na subskrypcję, więc pożulę jeszcze bardziej.
<laughs>
Zasubskrybujcie kanał, ponieważ sto subskrypcji to jest bardzo piękna trzy, trzycyfrowa liczba. Bardzo, no nie ukrywajmy, że dziewięćdziesiąt cztery, bo to jest aktualna liczba naszych widzów, wygląda brzydko. No to nie wygląda ładnie dziewięćdziesiąt cztery, nie? No, czy ta liczba jest ładna, powiedz.
Jeżeli nie chcecie wbić stu subskrypcji dla Janka, to wbijcie dla siebie, bo wiedzcie, że czeka was specjal na stówkę.
No. Chcecie zobaczyć, jak rysuję swoje życie?
Może nawet nie, że rysujesz coś swoje życie, ale na pewno będzie odcinek, jaki wam się marzy. Wy jeszcze o tym nie wiecie, jaki wam się marzy, ale ja wiem, że to jest wasze wymarzone.
Dokładnie. Zasubskrybujcie, bo warto. W każdej chwili możecie odsubskrybować. A jest darmowe.
Nie, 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 niech, niech oni nie obsubskrybowują, macie <laughs> subskrybować.
<laughs> Ale jak wam się nie spodoba, wiecie co?
Eee! Widziałeś?
Nie widziałem, bo pacnął cię?
Nie! Wlazł w tablicę.
Tam można wejść?
No? Nie widzi mnie ślepota, no cóż. Właśnie chciałam zeskoczyć do tego kubka, na szczęście tego nie zrobiłam.
Przepraszam bardzo, bo nie było w tym filmie miejsca na zrobienie miniaturki. Co zrobisz na miniaturkę?
E, e. Wybiorę jakiś fajny kadr, ka, kadrzyk, ka, ka, kadrusik. No dobrze, to koniec na dzisiaj. Tak wiem, musicie się z nami rozstać. Mi też jest smutno. Ale nie martwcie się, już jutro widzimy się o godzinie szesnastej. Do zobaczenia.
Zobaczenia.